Uwielbiam w Szwecji jechać tutaj tym fragmentem drogi od Jönköpingu do góry na Sztokholm. Jest przezaje kozakobiście. I mam tutaj nawet takie jedno z moich marzeń. <laughs> Kilku, ale co do jazdy po Szwecji, słuchajcie, bo tutaj na tym jeziorze jest taka wyspa, wam pokażę. Ona jest właśnie tutaj. Ja początkowo myślałem, że ta wyspa to wiecie, tam są drzewa, jakieś lasy i tak dalej, ale jak się okazuje, kiedyś tak sobie na Google'ach przybliżyłem, a tam jest normalnie, słuchajcie, są drogi, jest od choiny domów, są gospodarstwa rolne, pola uprawne i to od groma. I właśnie tam bym chciał się po tej wyspie, powiem wam, przejechać. Kurde, wiem, że to nierealne, bo tam nie ma żadnych fabryk, żadnych firm, żeby tam jechać, ale może kiedyś, kurde, nie wiem, czy motorem, czy osobówką przyjadę sobie na Szwecję i na pewno będę chciał się tam właśnie przepłynąć promem na tą wyspę i się po niej przejechać. No i zjechaliśmy sobie na pauzę. Tu o sobie stoję, ładnie. A tam widać może słabo, ale podejdziemy bliżej, bo tu jeszcze jest jedna fajna ciekawostka. I zobaczycie właśnie tą wyspę, o której wam mówiłem. A więc Fafik zostaje sobie tam na parkingu, a my za cel podróży obieramy sobie, zaraz zobaczycie co. Tu nam ładnie skrzyneczka zasłania i ciach. Ruiny zamku. Piękne ruiny zamku i tam jest właśnie widok również na wyspę. Tylko teraz jak się dostać, nie? Przez autostradę. Po polskiemu. Walimy przez pasy? Nie, kochani, nie walimy przez pasy. Tu nie trzeba takich hardkorów odstawiać. To jest właśnie Szwecja. I proszę bardzo, przed nami kulturalne przejście pod autostradą.
I mamy zameczek. Ruiny zamku w całej okazałości. Tam jest również las, gdzie jak widać można sobie pospacerować. I to stamtąd przyszliśmy. I patrzcie na to. No kozak. Ja pierdzielę. O Boziu. A takich widoków warto żyć. Dziedziniec. Zobaczymy, tam są jakieś kraty. Jakieś zejście na dół. A zobaczymy te kraty. A to pewnie, żeby po prostu nikt nie spadł na dół. Tak. Jest takie ogrodzenie. I proszę bardzo. Tu chyba była jakaś, nie wiem, wieża wartownicza chyba kiedyś. Widać otwory na jakieś, nie wiem, czy kusze w tamtych czasach. Zobaczymy sobie tutaj.
Drewniane schodki i schodzimy na dół. Od razu się zrobił pogłos. I tak to wygląda od środka. Tutaj miejsce, jakby ktoś chciał sobie jakąś plazmę wstawić. <laughs> Wydaje się mała ta tutaj ten, ale to jest dobre 60 cali. Czekajcie. O. Widzicie, nie? Moją łepetynę. A to miejsce tutaj. Dobra. Idziemy dalej. Bo najlepsze jeszcze przed nami. Oczywiście co? Widok na wyspę. Tu jeszcze jest jakaś krata. Zobaczcie, nawet można wejść do podziemi. O kurczę. Zobaczymy, czy da radę tu. Kurde, lampy nie odpalę. No ale niestety dużo śmieci. A i tu się kończy. Tu nawet jakaś leżanka. Tak więc może ktoś sobie nawet tutaj czasami nocuje. A wiadomo? Okej. Wchodzimy do zamku. Zobaczymy, co tu się kryje. Czyż nie pięknie? No i teraz proszę bardzo. Podchodzimy do okienka. Naszym oczom najpierw ukazuje się widok pól.
A tam proszę bardzo. Jest i nasza wyspa. Powiem wam, strasznie tu wieje. Nie wiem, jak mnie będzie słychać. Kurde. Zmienimy miejsce. Ale to wszędzie będzie tak wiało. Okej, tak czy siak. Zrobimy małe zbliżenie na wyspę. Jak widać, pola uprawne. Ona się jeszcze ciągnie. Tak więc mówię, w Szwecji na pauzie, na parkingach. Naprawdę, jak znajdziecie sobie jakąś ciekawą miejscówkę, jest gdzie pochodzić, jest co nawet widzicie sobie pozwiedzać. O, tutaj tak nie wieje z tej strony. Tutaj nic nie wieje. No i ten widok tutaj, nie? Przepiękny. Zobaczymy z tamtej strony, czekajcie. Tam nie powinno wiać, w tamtym oknie również. Jak obejrzałeś, daj lajkersa pod materiałem, jeżeli ci się oczywiście podobało. I daj znać w komentarzu, czy chciałbyś się przejechać na taką wyspę. Ona, powiem wam szczerze, na Google, jak się... Kurde, aż zatyka, tak wieje. Tutaj nie wieje. <laughs> Za tym jak się schowamy. Słuchajcie, na Google jak powiększycie sobie rzut, zrobicie na tą wyspę, to ona wydaje się dużo większa. Tam komarki jakieś pociskają. No niestety nie złapało ostrości. Z Kamilem z kanału Kiki Świat, którego serdecznie pozdrawiam. Rozmawiałem wczoraj jeszcze po 12 w nocy. <laughs> A Kamil akurat w tym momencie, jak z nim rozmawiałem, był gdzieś pod Oslo na kempingu. Gdzieś tam sobie właśnie rozłożył namiot i nocował. A ja w tym czasie jestem w Szwecji. No niestety mówię, kurczę, jakby Kamil wyjeżdżał dzień później, to byśmy się jeszcze złapali. No ale tak wyszło jak się wyszło. Ale jeszcze będzie okazja. Dobra, my tymczasem co, wejdziemy jeszcze po tych schodach, zobaczymy, co tam za krata jest? No to zobaczymy. A, bo to jest tam wejście, dobra, z dołu. A tu było jakieś kiedyś sobie przejście. Wyjście. Okej. Wracamy do auta. Czy widać naszego Dafika stąd?
A, chyba nie widać. Czy widać? Nie, nasz stoi akurat centralnie za drzewem. I go nie widać. Dobra. Lecimy, słuchajcie, do samochodu. Tak więc ja tu sobie jeszcze walnę jakąś fotkę na wizytówkę i zaraz jeszcze na timelapsiku pójdziemy sobie na drugą stronę, już na parking z powrotem.
I tym samym <clears throat> zawędrowaliśmy z powrotem do naszego Fafika. Zamek widać tam. O. A my jesteśmy z powrotem już przy autku. A ile do celu, do rozładunku zostało? A do rozładunku zostało nam 312 km. No, także startujemy. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcineczek z przejścia z wycieczki na zameczek. O, odcineczek zameczek. Nawet nie czuję, że rymuję. Jeżeli się podobało, zostawcie lajkersa i bardzo chętnie poczytam Wasze komentarze. Co sądzicie o takich odcineczkach i zameczkach? Na razie, BARTASS się kłaniał. Hej. Jeżeli materiał się spodobał, kliknij lajkersa i dokręć subokręta, jeżeli nie subujesz jeszcze mojego kanału.